Tutaj lampa, lampę mam tam powiedzmy już w dwóch częściach, gdzie jest klosz tutaj z maskownicą. To oczywiście jest do umycia, do wyczyszczenia, aczkolwiek te elementy, które są srebrne, to, to jest, które powinny być srebrne, one są pokryte cieniutką warstwą aluminium tak naprawdę. I tutaj pod wpływem tej wody ta powłoka aluminium poschodziła i o ile to, co powinno odbijać światło, to jestem w stanie wykleić i zrobić te lustro z taśmy aluminiowej, tak żeby było, żeby odbijało światło i żeby lampa spełniała swoje zadanie. O tyle tutaj te elementy estetyczne, które powinny być lustrzane, musimy pomalować. I teraz możemy pomalować na srebrno, aczkolwiek to nie będzie takie lustrzane, będzie tak w, w, w macie. Albo możemy zrobić na przykład na czarno. No te, aut, te lampy zaczną tak bardziej agresywnie wyglądać, bardziej sportowo, jeżeli zrobimy te elementy na czarno. Więc taka decyzja, czy, czy robimy je tak na srebrno, tak jak było w oryginale, czy na przykład zmieniamy tą kolorystykę tutaj, tą, tutaj też i te wszystkie elementy, które są, które mają znaczenie estetyczne, tak? One nie mają wpływu na jakość światła, możemy zrobić czarne. Więc oczekuję tutaj decyzji od Ciebie, czy robimy czarne, czy srebrne.